Siema. Przywitaj się. Bąk.
Nie ma.
Zrób bąk.
O,
E, dobra, latarka to mi się przyda.
o, no weź sobie y, Q i przytrzymujesz do buzi.
Jak się gada? Jak, jak mam przy...
Plastikiem.
Hello!
Ela, żela, ela, żela. Masz sobie, podładuj sobie to tutaj. Tutaj.
Co?
Wszystko ma w tej grze stan baterii. Prawie że. Całuję się z mężczyznami.
<laughs> Super!
A, bo to jest na tym, na filmie to już będzie, tak?
Nie umiem tego... Tak.
Kerek. O.
Za późno. Czemu pokazało mi reklamę Electric Chair?
No bo tam będziesz szedł. Na elektryczne krzesło.
Dobra, nie wiem w sumie czego szukam tak naprawdę.
Ty już szedłeś takim wejściem z boku budynku, czy głównym, gdzie miałeś te twoje drzwi?
Nie słyszycie, jadę windą!
Okej.
Dobra, i co teraz? Szukam przedmiotów, tak? I muszę uważać na potwory, tak? Dobra, to wiem.
Qurek, żyjesz?
Tak.
Dobrze, dobrze. Jak znajdziesz klucz, to weź mi powiedz.
Okej. Tak się czuję bezpieczniej. Gdzie było wyjście? Dobra, pięknie. Ciekawe, co robi kairon. Halo, żyjesz?
Nie.
Chyba. Co to jest?
Halo, kurka?
Kurka, rurka! Słyszę się.
Dobra, szczerze, ile mamy tutaj w lucie? sto siedemdziesiąt osiem. Jest git.
Czemu mnie zabił? Aha.
<laughs> Qurek, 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 wziąłeś swoje rzeczy?
Nie.
Qurek, weź. Czemu nie?
Tu mnie wziąłeś krótkofalówki. Ty debil. A, przepraszam, no to mogłeś mi powiedzieć od razu, że masz krótkofalówkę, a nie.
Czemu tu jest wielka dynia?
E, bo nie było update'u od Halloween.
<laughs> Super. Ej, wskoczę tu?
Nie, nie wskoczysz.
Na pewno?
Oczywiście, że wskoczysz. A czemu ja ciebie tutaj by było?
Okpa. Dobra, zaczyna się.
Chodź, misiu.
Idę.
O, hejka. Turet, turet, uważaj, turet. I trap! Qurek, ty masz takiego farta.
Czemu?
Turet! Człowieku! E, Qurek, patrz, spójrz się do góry i spójrz, co tutaj jest. Tutaj.
What the fuck? Co to jest? <laughs>
Ty pod... Ty, ty pod tym byłeś, ty nie umarłeś.
Co to jest?
To jest trap. Już, patrzę. W lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo. Tylko uważaj, bo tu jest trap.
Aha, no to po co ja tu jestem?
Okej. Teraz patrz, trzeba zrobić bardzo prostą rzecz.
Ktoś biegnie. Idę stąd.
O, pajak, pajak!
Eee, Gdzie jak tu się wychodzi? Nie wiem, jak stąd wyjść. <laughs> Szkoda, że nie będzie jego perspektywy. Idę sobie na spokojnie. Nie mam płatki. High life, nie? Ile mam? dwa pięć dziewięć. Nie jest quota. Mogę jechać. Bo on nie żyje, nie?
Qurek, nienawidzę cię, jesteś najgorszym człowiekiem, jakiego, jakiego kiedykolwiek spotkałem. Chodź ty brudasie, chodź, chodź, blablabla, chodź.
Tylko muszę się podładować. No i pienia.
Qurek, Qurek, chodź tu, chodź tu, misiu. Chodź tu, misiu, misiu, chodź tu.
A, pomocy! Pomocy!
Step in the wind. Wiecie, co by było fajne? Fajne byłoby, gdyby qurek był trochę mniej uselessem.
Jakby co?
Trochę bardziej mi pomagał w zbieraniu rzeczy.
Aha. No ciekawe, jak mam pomóc.
Qurek jest martwy. Czasami mnie interesuje, jak to jest być taki bardzo useless jak qurek.
<laughs> Aha!
No, jakby ja tego człowieka szanuję, ale jak można być uselessem? Interesujące. No, to tak myślałem, że będzie się tapał w plotku.
Daj mi spokój!
Kłoda, profit, kłoda. Profit, kłoda. Otwieram. Nie działa. Ała! Ała!
Tylko nie skacz, nie skacz teraz! Nie.
Czemu?
Okej. Myślałem, że jeszcze lądujemy. Co? O czym ty mówisz? Przecież nikt nic nie... Dobra, wiesz co, ja cię po prostu zabiję.
Your hard work is invaluable to the company.
Qurek, patrz, twoja śmierć jest bardzo dobra. Zarobiliśmy pięć dolarsów. pięć Dima dollars. To jest jakby worth it. Nie możesz być na mnie zły. Ja za chwilę też się sprzedam. Ile mam jeszcze kasy? Może coś dla ciebie kupię, Qurek, za to, że cię zabiłem. Za podziękowanie. Za dwa dolarsy.
Przynajmniej mogę sobie płatki pojeść, tak? On jest totalnym idiotą. Mam nadzieję, że to kairon oglądasz do obiadu. I mam nadzieję, że nie są smaczne. Albo kolację, albo coś. Zawsze przy jedzeniu oglądasz. Bo chociaż powinieneś mieć koszmary. Przypominając sobie o mnie i to, jak mnie zabijałeś. W każdej grze możliwej, w której można było tylko kogoś zabić. Czemu kupiłeś mi elektryczne krzesło?
No bo tam będziesz szedł.
Zakończ to!
Na elektryczne krzesło.
Zakończ to! Nie. Tylko nie wiem, jak wyjść z tego. Nie mogę wyjść?
Nie, już się zamknąłem.
Mhm.
Wiedziałem, że skończy twoje cierpienie, tak? Muszę tylko jedną rzecz zrobić. Ostatnią.
Okej.
Qurek. Bye bye YouTube. Hello, hello.
No i dupa.
And now I...
Zabił. What this? No, bro, no. No, o, o, o.